Hejka! Moi drodzy, na samym początku chciałabym Wam serdecznie podziękować za wszystkie Wasze komentarze, za lajki. Witam nowych widzów oraz osoby, które są ze mną już od jakiegoś czasu. Kochani, dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, co nam dała Anglia, jakie są plusy życia tutaj, ale to jest nasze zdanie, <laughs> żeby nie było. Nie chciałabym, żeby ktoś się poczuł urażony albo źle zrozumiał. To po prostu to, co, to, co my, jak my czujemy, co dała Anglia dla nas. Pierwsze, najważniejsze, to my przyjechaliśmy tutaj nie znając języka. Ja i mój mąż uczyliśmy się w Polsce rosyjskiego i niemieckiego, angielskiego nie mieliśmy. I to tutaj my od Anglików, no sami też się uczyliśmy, tak? Ja chodziłam do szkoły, e, Wojtek się trochę uczył z książek, słuchał, um, ale głównie to uczyliśmy się od innych. Bo prawda jest taka, że dużo daje rozmowa. Jeżeli znasz już jakieś słowa i rozmawiasz, używasz, to wtedy też się uczysz. I ja, gdy zaczęłam pracować w restauracji, po roku czasu już na tyle znałam język angielski, że mogłam obsługiwać gości na barze i przy stolikach. Więc jak dla mnie to było bardzo szybko i bardzo dobrze poszło mi z tą nauką. I uczyli mnie Anglicy. Uczyli po prostu, rozmawiając z nimi, e, uczyłam się języka. No i mówię, całkiem, całkiem, całkiem dobrze to poszło. E, nie jest tak, że nie znamy w ogóle. E, radzimy sobie, jeżeli chodzi o wypełnianie dokumentów czy coś, to, to w większości przypadków po prostu robimy to wszystko sami. Nie korzystamy z pomocy innych. Ale moim zdaniem nasz angielski nie jest tak dobry, żeby iść na przykład na studia i mieć dobrą pracę. To jest fakt. No tutaj jest ta bariera językowa i to jest, no jest nie do przejścia, pomimo że uczymy się, staramy się, no to niestety nie każdy, chyba nie każdy się nadaje, nie każdy się nauczy języka tak szybko. No jedni są matematyczni, inni e, uczą się języków łatwo. No my mamy bardziej takie ścisłe umysły niestety. No dla nas jest to, jest to bariera, jeżeli chodzi o, no mówię, lepszą pracę i lepsze wykształcenie, zdobycie czegoś tutaj.
Kolejna sprawa taka na plus w Anglii, no to jest po prostu ta stabilność finansowa. Chcąc pracować, idziesz do pracy i ją po prostu masz. E, starając się, to już w ogóle masz, e, no może nie w tej pracy, gdzie jestem, bo tutaj po prostu się robi zawsze to samo, ale tak jak mówiłam, w restauracji, tam się ktoś doceni. Tu jeżeli się nie starasz, to po prostu masz pracę i robisz, co robisz, a, a jeżeli się starasz, to w większości po prostu jesteś docenianym pracownikiem. W taki czy inny sposób, ale tutaj się docenia głównie ludzi. No to też jest taki duży plus. Mm. Ogólnie Anglicy są bardzo mili, są bardzo pomocni, e, nie mówią tego, co myślą, <laughs> żeby nikogo nie urazić. Mm. No, nie wiem, raczej ten kraj e, raczej ma więcej na pewno plusów niż minusów, ale to, to, to nie jest, to nie jest ważne, to nie jest to, dlaczego wracamy. Tak jak mówiłam we w, w którymś z wcześniejszych filmików, my przy, jak ja przyjeżdżałam pierwszy raz do Anglii, to dla mnie w ogóle to było wow. Ja nie sądziłam, że ja kiedykolwiek wrócę do Polski. No cóż, życie to zweryfikowało, wyszło trochę inaczej. Nie, nie mówię, że źle, po prostu wyszło jak wyszło. Ale też nie jest tak, że my przyjechaliśmy tutaj drugi raz, bo nie mieliśmy w Polsce pieniędzy. Nie, my mieliśmy całkiem dobre życie, ale nam brakowało pieniędzy na biznes. My chcieliśmy kupić swoją ciężarówkę i mieć firmę transportową. Więc to już takie dosyć spore pieniądze, tak? I ciężko nam było zarobić to w Polsce. Kredytu nie mogliśmy dostać, ponieważ nie mieliśmy zdolności kredytowej. Ewentualnie pod zastaw domu, ale to nie wchodziło w grę, bo nie chcieliśmy ewentualnie stracić jeszcze domu. No wiadomo, w Polsce jest ciężko i trzeba o tym y, pamiętać. No, no taka jest prawda. Tam nie jest tak, że no nie wiem, tu na przykład jest łatwiej z biznesami. Szybko możesz sobie coś otworzyć, jeżeli masz dobry pomysł i język, chociaż nawet ludzie bez języka też sobie radzą, jakoś mają swoje biznesy tutaj, ale na pewno jest dużo łatwiej. Ten kraj jest taki, hmm, taki bardziej do, przystępny, jeżeli chodzi o tą papierologię i to wszystko. Naprawdę tu nawet nie znając języka, można sobie dać radę. Jak nie to, to ktoś ci pomoże. Tu po prostu jest łatwiej. Nie ma co się oszukiwać, jest łatwiej. Tak jak mówię, jeżeli chcesz pracować, to znajdziesz pracę szybko. A jeżeli ktoś ma wysokie ambicje, zna dobrze język, to znajdzie bardzo dobrą pracę. I ja się nie dziwię, że niektórzy nie chcą wracać. Komentują, że nigdy nie wrócą do Polski. Ja to rozumiem.
Ja to rozumiem. No u nas to, mówię, głównie przemawia za tym taka tęsknota. Chociaż śmieję się, że gdybym mogła sobie teleportować mój dom i rodzinę tutaj do Anglii, to do Polski nie trzeba byłoby wracać. No to u nas jest tak po prostu. Policja też jest miła. <laughs> Ogólnie raczej taka pomocna. Yy, nikt z pałami nie leci na ludzi. No ale to nie o to chodzi. Um. A i my też, tak, my pamiętamy na przykład, że dzięki, dzięki temu, że mogliśmy wyjechać tutaj, zarobić pieniądze, udało nam się postawić dom w Polsce. Na pewno nie udałoby nam się zrobić tego tak szybko, pracując tam, o ile w ogóle by nam się udało. No, nie ma co się oszukiwać. Zarobki tutaj, a zarobki tam, no często są nieporównywalne, bo są ludzie w Polsce, którzy zarabiają naprawdę duże pieniądze, ale nie jest to takie... Hmm, nie ma tych ludzi aż tak dużo. W Polsce rynek pracy jest... No ciężko się tam przebić, ciężko się wybić, trzeba mieć dobre znajomości. No my o tym wiemy. Wiemy o tym, ale no pomimo wszystko i tak chcemy spróbować wrócić, tak? Um, mam nadzieję, że nam się uda. No zobaczymy. A, jeszcze moi drodzy, warto tutaj przyjechać. No teraz to już jest trochę gorzej, nie jest tak łatwo, ale jednak warto. Choć nawet i poznać kulturę Anglii. Są tu pewne różnice. No wszyscy chyba wiedzą te śmieszne dwa krany, ciepła woda, zimna woda. To jest takie <laughs> no nie do przejścia jak dla mnie, ale jeszcze bardzo często spotykane. No oni żyją po prostu tak zupełnie inaczej. Mają inne podejście do życia. Przez, no my takiego my jako naród w większości myślę, że po prostu mamy, nie mamy tak. Tu się tak nie przejmują. A wystarczyło, nie, za szybko nie pracuj, nie ma co się przejmować. To takie życie takie bezstresowe, nie wiem, też oni na przykład nie przywiązują uwagi do, do pewnych rzeczy materialnych. Co zauważyłam tutaj, nie patrzą jak jesteś ubrany, to też jest fajnie. E, czy to masz, no może lubię drogie ubrania, ale nikt nie obgada, że ty jesteś, go, że ktoś jest gorzej ubrany czy coś. E, też nie patrzą jak ktoś mieszka. Mm, nie ma takiego wścibskiego trybu życia, takiego podejścia.
Chociaż ja sama chyba jestem trochę wścibska, bo jak chodzę i z Dafim, to zauważam, jak oni okropnie mieszkają w domach, ale jest jedna ważna rzecz. Na przykład B M K nówka stoi pod domem i to jest takie <laughs> dla mnie dziwne, no bo mieszkają w takich złych warunkach, w takich nieraz domach, ale fajny samochód nowy musi być. No u nich jest przede wszystkim wygoda. E, lubię ją pojechać sobie na wakacje bardzo często. To wakacje to jest takie priorytetowe u nich. E, no muszą być. Wiem, jak koleżanki w pracy cierpią, bo teraz e, przez tą sytuację nie mogły pojechać na holiday, więc no to jest depresja, po prostu to jest depresja. No tu się tak, no mówię, nie przejmują się tak bardzo niektórymi rzeczami, no ale nie pojechanie na urlop to, to już jest źle. <laughs> To już jest bardzo ważne i to jest, jest taki bardzo duży minus. No tak, gdyby tak przy, cały czas przebywać tutaj z Anglikami, to na pewno taka oni mają inną mentalność. No moim zdaniem jest taka właśnie na plus. Takie mniej stresowe życie, e, takie zupełnie inne. No my Polacy tak nie mamy. No nie wiem, taki, taka inna kultura i na przykład o, dla kierowców, plus dla kierowców. Tutaj wyjeżdżając z podporządkowanej, nie, się, nie czeka się pół godziny, aż uda ci się znaleźć gdzieś tam, aby wjechać. Tu po prostu przepuszczają. E, ktoś mrugnie światłami, proszę jedź. No to jest naprawdę, kurczę, to takie niespo-, niespotykane. E, ale bardzo miłe i bardzo ułatwia to życie. Chociaż nie wiem dlaczego i tak jest dużo wypadków. No może po prostu z pewnych nieumiejętności jazdy, ale taka kultura jazdy. Kultura jazdy to jest duży plus, moim zdaniem. Em, no dostępność do wszystkiego. No my mieszkamy w sporym mieście, więc mamy dostępność tutaj do wszystkiego. Mm. No jeżeli chodzi o lekarza, to tak różnie bywa, ale ogólnie. I tak można się dostać, tak? Em, nie widać aż tak bardzo jakiejś takiej dyskryminacji, że jesteśmy Polakami. Nie widać tego tak na ulicy. Nie, jakoś przychodzi się, e, nikt nie patrzy krzywo. Całkiem tak, je, nie czujemy się tutaj jak u siebie, ale nie to, że czujemy się aż tak bardzo jak intruzi. Nie. E, myślę, że ten kraj jest jednak tolerancyjny, pomimo tego, że większość jest rasistów, ale jakaś tam tolerancja na pewnym poziomie jest. Więc nie jest źle. Ogólnie, no chyba Anglia to, no, ma bardzo dużo plusów. Nie ma co się oszukiwać. I no tak, jeżeli komuś się tu podoba, to po prostu żyć nie umierać. Chcesz y, pracować, zarabiać, masz wszystko. Naprawdę. Moi drodzy, jeżeli filmik się podobał, zostawcie lajka, dajcie subka. Do usłyszenia.